Cześć, siemano, z tej strony Prawus. Znajduję się dokładnie w Monachium, w Niemczech. Jestem razem z dziewczynami z ALSEN Team Female na lanie Playing Ducks. Ten lanik jest organizowany w esport Club w Monachium, dokładnie to w Baldham. Tak więc w tym filmiku pokażę Wam, jak wygląda cały lanik na górze, na dole, bo jest dwupoziomowy. Generalnie esport Club to jest coś a la Level Up. Hello! <laughs> Generalnie ludzie w Niemczech są bardzo mili, tak jak widzicie na załączonym obrazku. Jeśli chodzi o właśnie ten esport Club, to jest coś jak Level Up, tylko że z komputerami, z barem, czyli z alkoholem, z, generalnie z taką mini restauracją, można sobie kupić jakiegoś burgera całkiem tanio, jak na Niemcy, bo za niecałe chyba dziewięć euro można sobie kupić mega dużo frytek, dwa podwójne burgery. Z łojem sobie zamówiliśmy i nie narzekamy, także polecam bardzo serdecznie, jeśli ktoś tutaj kiedykolwiek ma się zamiar pojawić. Tak więc dość gadania, czas pokazać, jak to wygląda. Tak więc, tak jak mówiłem, tutaj mamy bar. Hello. <laughs> Także bar jest. No i zobaczmy. Tak, tutaj mamy, można sobie coś pojeść. Hello, hello. <laughs> Tutaj mamy monitory, także jeśli chcecie od razu sobie pojeść i pooglądać cały turniej, to tutaj jak najbardziej można coś takiego zrobić. Przechodzimy dalej, bo to jest głośno. Także schodzimy sobie na dół. Z tego, co widzę, to domyślam się, że tutaj między innymi Penta miała jakiegoś, nie wiem, czy to był jakiś turniej, czy jakiś, jakiś bootcamp, no ale zrozumiem, że jeśli jest tutaj, to jest bodajże Krystal. Także jeżeli, że jeżeli jest tutaj Krystal, to pewnie mieli tutaj bootcampa. Schodzimy na dół i na dole mamy mnóstwo, naprawdę mnóstwo stanowisk do grania. Także nie jest to tak typowo zrobione też pod turniej, ale tutaj myślę, że poza tym turniejem jest to taka wypasiona kafejka internetowa. Najpierw zobaczymy, pokażę wam kasterów, tylko tak, to będzie z drugiej strony. Tak więc tutaj mamy kasterów. Aktualnie komentują mecz ALSEN Team Female kontra Melty. Trzecia mapka, mapa D D O S dwa. No i tutaj właśnie mamy naprawdę dużo, ale to bardzo dużo stanowisk z komputerami. Akurat no tutaj są komputery odpięte, ale między innymi tutaj jest pięć komputerów. Tutaj też dziewczyny z ex Dat Team grają sobie, przygotowują się przed swoimi spotkaniami.
No i zobaczmy, jak tutaj dalej to wygląda. Dziewczyny są, wszyscy w ogóle są w bardzo dobrym humorze, jest naprawdę rodzinnie. Przed całym turniejem organizatorzy zorganizowali nam śniadanko wspólne, także można było sobie zjeść. Tutaj mamy widownię, malutką, ale zawsze.
Yeah.
No i tutaj mamy nasze dziewczyny.
Team needs to get the bomb down, which they will do now, and just waiting it out.
Yeah.
And Marion finishing off Pasha.
Oh yeah. No, they just need to like they they need to wait out.
Tak więc tu jest Alsen.
Like
I podejdziemy sobie jeszcze pod stanowisko Melty.
position, so they can play this pretty safely. If you know the position of the player, it's really easy to take this round if you're like to also take out the player that to deny that you like he's getting like saving his, his weapon, and so they they denied it. Two to one out, and us they need to equal.
No i tak to właśnie, tak to właśnie wygląda. Słuchajcie, no nie będę przedłużał jeszcze raz, ja naprawdę pod względem logistycznym jest to jeden z fajniejszych lanów, takich mniejszych, organizowany, w ogóle na jakim byłem. Tak więc jak najbardziej polecam, no i myślę, że postaram się nagrać jeszcze więcej filmików, a jeśli nie, no to, to nie. To znaczy, że nie wiem, nie miałem baterii albo zgubiłem GoPro. Tak więc dzięki za oglądanie, trzymajcie się. O, widzę, że właśnie chyba Alsen wygrało kolejną rundę. Tak więc ja wracam do kibicowania dziewczynom z Alsen. Trzymajcie się, hej.